Witam po raz kolejny z mojej folii. Dzisiaj będziemy obrywać liście naszym pomidorom. Po co, na co i dlaczego? Ano, te dolne liście dotykają ziemi, wilgoć, więc zaraz może dostać się jakaś zaraza. Poza tym wtedy też jest lepszy przewiew, więc też ta wilgoć ucieka nam z, z folii, z pomidorków. Więc wtedy wszystkie te bakterie, zarazki też mają gorzej, żeby się rozwinąć. No i ostatnia rzecz, pomidor ma mniej liści do wykarmienia, a tutaj te dolne liście nam są kompletnie niepotrzebne. Zostawiamy dwa liście pod gronem, a te z dołu możemy sobie po prostu oberwać, możemy się ich pozbyć. Nie jest to jakoś mocno skomplikowane. Łapiemy sobie takiego naszego listka i sobie go wyrywamy. Opa. Wyrywamy tak dwa, góra trzy liście, żeby też mocno nie ogołocić tego naszego pomidora, ponieważ mamy wtedy taką, takie uszkodzenie, przez które różne drobnoustroje mogą się do niego dostać. Jest pomidor skaleczony, więc tutaj nie szalejemy z ilością obrywanych liści. Tak jak mówię, dwa, góra trzy te od dołu sobie obrywamy. Tutaj ja sobie oberwę trzy, bo są brzydkie. I o, sobie. O. Musimy uważać, tylko nie ciągniemy do dołu, ponieważ może nam się zrobić coś takiego brzydkiego i wtedy jest większa powierzchnia do tego, aby się te drobnoustroje nam tutaj dostawały. No i tak jedziemy z każdym jednym pomidorkiem.